Ostatnie miesiące to dłuższa przerwa w nowych filmach na moim kanale. Dlaczego tak się stało? Wytłumaczenie jest bardzo proste. Mijające już lato nie było dobrym okresem na życzne połowy, wysokie temperatury i bardzo niski stan wód. No nie sprzyjały temu, żeby, żeby skutecznie powędkować, a taką moją jedyną najciekawszą rybę z tego rocznego lata już widzieliście na poprzednim nagraniu na, na kanale. Troszkę sobie odbiłem na Mazurach, piękne widoki i były też ryby, ale to, co się zdarzyło na Mazurach, to zostaje na Mazurach. A teraz widzimy się w nowym filmie. Zapraszam.
A dzisiaj nietypowo jak na mój kanał, bo dzisiaj łowisko komercyjne. To jest dokładnie łowisko U Sokołów. To są okolice trasy, jak jedziemy z Warszawy na Mińsk Mazowiecki. Przez chwilę był ze mną mój syn, ale troszkę za zimno. Odwiozłem go w bardziej przytulne miejsce i wróciłem sobie nad wodę. A żeby ten film nie był takim typowym odławianiem karpików z, z komercji, to mamy takie trzy punkty na dzisiaj. Punkt pierwszy, czyli taki test, porównanie, jeden zestaw Method Feeder, drugi tradycyjna sprężyna. Ten pierwszy jesiotr, ta pierwsza ryba złowiona na zestaw ze sprężyną na kukurydzę z białym robakiem. Zobaczymy, jak to dalej będzie, jak to dalej wypadnie. Po drugie, dla mnie najważniejsze, mamy test nowego mikrofonu kierunkowego podłączonego do telefonu. Chciałem pozbyć, pozbyć się tych kabli, które gdzieś tam się zawsze plączą i no zobaczymy, jak to będzie, będzie działało. Także koniecznie napiszcie w komentarzu, jaka jest jakość dźwięku, bo to dla mnie bardzo ważne. No a przy okazji dla mnie taki trochę trening, większe ryby, mata, jednocześnie nagrywanie. Także ja uciekam nad wodę i oglądajcie koniecznie dalej, bo mam nadzieję, że dzisiaj będzie dużo brań, dużo ryb, będzie fajnie.
Pierwsze trzy kwadranse po tym powrocie nad wodę łowienia za mną. No z wyników jeden złowiony karp, taki no koło dwójki, ale fajny, ładny, pełnołuski. No i spinka też pewnie podobnej wielkości ryby. Oba brania na, na metodę, na, na żółtego dumbbellsa. A drugi zostaw jeszcze chwilowo z białymi robakami, bo jestem ciekawy, co będzie z tymi białymi i sprężyną. Ewentualnie za chwilę zmienimy na, na kukurydzę. No i działamy dalej. Myślę, że jakieś ryby zaraz będą, bo cały czas ktoś coś tu łowi. Na drugim brzegu też, yy, też holują jakieś ryby, także widać, że sporo się dzieje. Ale zadzieje się pewnie zaraz coś znowu i u mnie.
Bardzo proste łowienie. Zanęta z, z kukurydzą spożywcza do, do koszyka, do, do sprężyny, no i do podajnika do metody. Pelet halibutowy z taką małą domieszką truskawkowego, czerwonego. No mam nadzieję, że, że to się dzisiaj sprawdzi. Nie wiem, czy nie amur. Karp na pełno. Mój pierwszy w życiu amur. Nie za duży, półtora, dwa kilo, ale pierwszy w życiu. Ten odrobinę większy, ale też bardzo ładny, pełnołuski. No i szybko do wody. Przede wszystkim dzięki tej złowionej rybie zrobiło się trochę cieplej, no bo to jednak zawsze holi emocje. Co ciekawe, jest trzy jeden dla metody względem sprężyny, jeżeli chodzi o złowione ryby, bo dwa karpie i amur były na metodę. No a licząc, licząc tą spinkę, to nawet cztery jeden, bo cztery ryby na, na metodę, jedna na sprężynę, także metoda wygrywa, ale też więcej zrobiło się tego ruchu właśnie w momencie, kiedy zmieniłem dumbbellsa na, na tego pomarańczowego, tak, na początku żółty, potem różowy bez efektów, no i ruchu znowu więcej na, na tym pomarańczowym kolorze. Samo łowisko też bardzo przyjemne. Tutaj są trzy zbiorniki, trzy stawy. Ten jest akurat federowy, drugi jest karpiowy, jeszcze jest, jest spławik feder. Nie są tu duże zbiorniki, takie właśnie kameralne, przyjemne. No też myślę, że idealne miejsce właśnie, żeby przyjechać z dzieckiem, także tym bardziej mi szkoda dzisiaj mojego syna, że, że musiał odpuścić. Ale trochę się słabo przygotowaliśmy, jeżeli chodzi o, o ciuchy. Myślałem, że będzie cieplej, mi jest zimno, a co dopiero jemu, ale jeszcze sobie na pewno odbijemy. Ryba!
No, pomarańczowy kolor okazuje się najskuteczniejszy. Tym razem nie było odjazdu, było po prostu branie. Aj, nos śmieszny, co? Pomarańczowa kuleczka. Dwa słowa na koniec. Bardzo fajna woda, bardzo fajnie spędzony czas. Realnie trzy, trzy i pół godziny wędkowania, pięć, bodajże chyba pięć złowionych ryb. No jeżeli chodzi o, o, o Method feeder w porównaniu do sprężyny, no to ta tradycyjna sprężynka i takie łowienie z zanętą, z kukurydzą, z białymi robakami poległo kompletnie, tak. E, tylko ten pierwszy złowiony jesiotr, a potem e, pelety i, i dumbbellsy okazały się znacznie skuteczniejsze. Zwłaszcza jak te ryby trochę wkręciły się na koniec <clears throat> w ten punkt, gdzie podawałem cały czas jakby ten pelet w jedno miejsce podajnikiem i kombinowałem trochę z kolorami. Wygrał pomarańczowy. Sama woda bardzo fajna, kameralna, ale z dużym potencjałem, z bardzo sympatycznym właścicielem. My na pewno tam wrócimy, pewnie już na wiosnę, kiedy będę mógł zabrać moje dziecko na ryby, żeby Mateusz też sobie powędkował. Także dzień, mimo tego, że wędkowania nie było dużo i było trochę zimno, dzień bardzo pozytywny. Napiszcie koniecznie w komentarzach, jaka jest jakość dźwięku, bo jest test nowego mikrofonu, a to dla mnie, e, dla mnie bardzo ważne. No i zachęcam Was do subskrypcji kanału, bo będą znowu kolejne filmy. Wracamy do, e, do nagrywania, do, do nowych odcinków. E, jest szansa, że następny film to będzie naprawdę fajna woda, która była już na, e, na filmach e, i prawdopodobnie za tydzień uda się nad nią wrócić. Także mam nadzieję, że będą jeszcze lepsze ryby jak, e, jak ostatnio. A póki co uciekam do domu. Cześć, do zobaczenia.